U K S Śrem w wygranym meczu z T P S-em, czy w innych meczach też tak często używa pan słowa brawo, brawo, brawo? Bo dzisiaj pan to była najczęstsza komenda, czy komenda, takie słowa zachwytu, które pan wyrażał nad zagraniami swoich piłkarzy.
Motywowałem tak swoich zawodników do lepszej gry i tutaj tak naprawdę nie grają na bramki, więc wynik od samego początku do samego końca jest zero zero. Więc każde ich zagranie lepiej chwalić niż wyzywać i krzyczeć.
Dziś, dzisiaj komplet, komplet zwycięstw, tak?
Aczkolwiek też nie, nie, niestety przegraliśmy jeden mecz.
Wszystkie? Nie zawsze było brawo.
Nie zawsze było brawo. Jeden mecz przegraliśmy, zasłużenie, byliśmy dzisiaj gorsi.
Mm.
Gratulacje dla przeciwnika, ale myślę, że dała duża lekcja pokory i właśnie ten ostatni mecz pokazał, że nie można lekceważyć kogoś przed meczem.
Cała gama doświadczeń właśnie nawet dzisiaj chyba przeżytych, bo i wygrana, i, i przegrana, i, i dobrze, i dołek, i górka, tak? Więc tak jak to w sportowym życiu bywa.
Tak, chłopacy muszą się nauczyć i wygrywać, i przegrywać. Porażka, ja z tego co wiem, z moich doświadczeń, więcej się na porażce uczy niż na wygranej. Wygrana przychodzi łatwo i może nie łatwo, ale przychodzi na pewno i się o niej zapomina. Porażkę analizujemy i śledzimy do końca.
Popisowe takie zagranie, gdzie wszyscy grają na lewym skrzydle, a później zagranie, przerzucenie piłki na prawo, gdzie kończy to wszystko wasz zawodnik, czy to wynikało z, no z tego meczu, czy to jest jakby pewne warianty są ćwiczone, czy pan zmienia duży nacisk na taktykę właśnie, jakie masz możliwość rozegrania piłki?
Akurat w tym ustawieniu było trzech zawodników lewonożnych i dlatego ta gra na tym lewym skrzydle szła lepiej, ale dobrze, że pan redaktor zauważył, też to ćwiczymy.
Szła.
Tak, że wtedy, kiedy wychodzą zawodnicy lewonożni, przenosimy ciężar gry od razu na prawą stronę i staramy się zakończyć strzałem z pierwszej piły z prawej strony.
Ten turniej, ta liga i w ogóle zima, przygotowania, to wszystko do wiosny, tak?
Tak, do wiosny akurat nam udało się awansować do grupy mistrzowskiej, więc takie cotygodniowe spotkania na tak dużej hali w grze po pięciu na duże bramki jest jak najbardziej fajnym przedsięwzięciem Redboxa. Fajnie, że nie grają na małe bramki, bo jednak te duże to są takie same jak na boisku i można tutaj sobie poćwiczyć zimą schematy gry. Tak jak u nas w Wielkopolsce nie ma tych boisk za dużo zimą, nie możemy, nie mamy możliwości gdzie grać w tych najniższych rocznikach, więc takie turnieje przy tak wyrównanym poziomie są jak najbardziej trafne.
Ogrywacie się tutaj, ale też ogrywacie, czy macie okazję ograć rywali z grupy mistrzowskiej, więc też gdzieś tam mierzycie wysoko?
Tak. No, mam nadzieję, że z dobry rocznik akurat jak na nasze miasto, na tak małe miasto jest bardzo dobrym rocznikiem.
Zdolny rocznik, dobry rocznik?
Trzeci raz z rzędu jesteśmy w grupie mistrzowskiej, raz ją wygraliśmy, w zeszłym roku przegraliśmy jednym punktem z Lechem, ale w, na cały sezon Lech akurat był w tym roczniku najlepszy i zasłużenie wygrali.
tą ligę w zeszłym roku. No, w tym roku mam nadzieję, że będzie troszeczkę łatwiej, bo akurat Lecha nie ma.
A u pana drużynie są gwiazdy, gwiazdeczki, prawdziwe Galacticos takie, czy...
Nie chciałbym na razie o tym mówić, bo później im woda sodowa odbija, tak?
Ale są.
Ale są, tak, są, są fajny rocznik, piątka taka bardzo perspektywiczna. Reszta stara się do nich dobić, więc taka rywalizacja jest jak najbardziej wskazana.